No hello, z tej strony RiKi Gaming kropka p l i witam was w kolejnym odcinku. Nie, stop, wróć, to nie jest kolejny odcinek, to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Minecraft klasycznie. Dzisiaj ze mną jest.
Y, Matrix pięć dziewięć sześć.
I dzisiaj będziemy grali na lanie. Otóż, tak, możliwe, że w prawym górnym rogu ekranu macie okienko z y, gry mojego brata. No i dobra, ale tutaj skupcie się na moim ekranie na razie i ja tu już robię świat. Nazwę go YouTube. Yy, teraz tak. Seed. Yy, mam seed, wygenerowałem świat przed, yy, no, przed tym jak nagrywaliśmy. No i tutaj będziemy mieli seed. Stwórz nowy świat. No i teraz musimy chwilę poczekać, aż nam się wygeneruje, a ty jakbyś mógł, to powiedz coś o sobie, przedstaw się albo coś w tym stylu.
No to siema.
No, no dobra, no nie, nie chcesz się bawić.
No nie wiem, co mówić.
No dobrze, no ja też kiedyś nie wiedziałem, co mówić. Mam nadzieję, że dzisiaj tam wszystko dobrze nagrywa. Taki szczegół, ja mu to wszystko musiałem ustawić. Mam nadzieję, że wszystko dobrze jest.
Kiedyś y, już nagrywałem z Rikim.
Mówmy po imionach, okej?
Okej.
No, bo tak dziwnie po nikach do siebie mówić.
No.
Ty no...
Dobra, to jestem Mateusz, on Dominik.
No, no tak. Stopera nie włączyłem. Zarąbisty jestem. O jest, świat się wygenerował, ale ja nie włączyłem stopera. To chwila.
No,
Pauza, pauza. O, jest ten świat. Dobrze się nam wygenerował.
to będę chociaż daj y, lokala.
Już daję lokala. Właśnie, będziemy grali na lokalu. Bo tego chyba jeszcze nie powiedzieliśmy.
Mówiłeś.
No to dobra. Dobra, poleciał stoper. Okej. Dobra, yy, mamy świat. Ja włączę kordy. Udostępnij przez LAN. Tutaj normalnie wszystko. Uruchom świat w sieci lokalnej. Poszło. Dołączasz?
Włączam.
Ale mi jeszcze troszkę Minecraft laguje. O, jesteś. Dobra.
No, jestem. O kurde, dobra, jestem. Tutaj konik.
No i dobra.
A tutaj jest.
Zacznijmy od tego, co się robi zawsze, więc zetnijmy sobie drzewa.
Tak.
No to leć tam ścinać drzewo.
Koni. Koni dużo mamy.
No, do, do, dobry seed nam się wygenerował, tak opowiem.
No.
Nawet bardzo dobry. Bo konia bardzo trudno znaleźć.
No tak. Ja się bardziej martwiłem o owce, tak ci powiem.
Ale no z tego, z konia masz jeszcze skórę.
No, no tak, ale... No raczej koni nie będziemy zabijać, tak mi się zdaje, nie?
Ale, ale. No słuchaj, jak...
E, słuchaj, o, odsiewaj drzewa, odsiewaj drzewa. Jak spadną nasionka, odsiewaj drzewa. O, znalazłem de dąba, dęba.
Dobra. Tu. Dobra, dzisiaj się postaram nie przeklinać, bo wiem, że ma RiKi ma niepełnoletnich uczestników. Nie.
A ty myślisz, że ja nie przeklinam? Mi się czasami też słówko wymsknie.
Co to
Ale jestem głupi. Ściąłem drzewo i postawiłem nowe.
Co?
Nieważne. Y, dobra, ja już nam zrobię pierwsze podstawowe drewniane te narzędzia.
No, no.
Gdzie jesteś?
Ja jestem tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Nie widzę cię. Dobra, nieważne. Ja tu stawiam crafting, jak chcesz, to tu masz. Robię patyki. I pierwsze co to zrobię miecz. Później zrobię sobie y, siekierkę.
Siekiera, matka krówa, dupa, pochuwa, no szefie trupa.
I później zrobię
Sadzonki uniosłem latać.
kilof. No i tyle mi powinno na razie wystarczyć.
Też pater, no to weź mi zrób. O, krowy nawet mamy.
O, to fajnie. Później będziemy to wszystko zganiać. Słuchaj, na start zacznij już kosić trawę i jakieś nasionka, żeby były.
Tak. Dobra, mam jedno nasionko trawy.
Dobra. Ale echo masz. Echo masz jak cholera. Na następny odcinek bierzesz słuchawki.
Czekaj, to ja wyłączę może dźwięk.
A będziesz tak umiał grać?
No do czego nie?
No to jak chcesz.
Nie wiem, czy dobrze wyłączę. Wszystko wyłączę.
W Minecrafcie tam sobie ścisz. W, Mi- w Minecrafcie ściszasz?
No to nie. Tak. Nie, czekaj. To zrywałem. Tutaj to tak. To włącz. To włącz. To też włącz.
Nagrywa ci się, rozumiem. Masz na czerwono tam w Akrzynie.
Tak.
Dobra. To słuchaj, ja bym już zaczął się wkopywać w skały na twoim miejscu, bo za niedługo będzie noc i będzie trochę problem.
No, no to tam zacznij się wkopywać, ja tu jeszcze sobie.
E, do, do tej góry, co wcześniej sobie obczailiśmy, nie?
No.
Dobra, to ja tam biegnę. Jeszcze po drodze trochę trawy. Ja już mam cztery nasionka. Pięć nasionek, sześć.
Osiem.
O, widzę cię.
To chodź do tej góry. Tam crafting zostawiłem.
Ile masz nasionek?
Trzynaście. Piętnaście. Weź tak też jak chodź i kość tak jak ja. Już mam dwadzieścia.
Ja mam je, jedy, jedenaście.
Dobra, to ja zacznę się wkopywać. Tu się zacznę wkopywać.
A nie mam... Ale mam lagi. O, grzybki halucynki.
Ile masz F P S-ów?
Dziewięć.
No to troszkę mało. Dobra, to ja już tutaj nam robię dziurkę.
No, rób tam dziurkę, a byś mi mógł podrzucić.
Motykę? Po co ci na razie motyka?
Bo ja już mam dwadzieścia nasionek.
Ja też mam dwadzieścia nasionek.
Dobra, gdzie to jest?
Dobra, to słuchaj. Yy... O, widzę cię. Tam jesteś. Ja lecę po ten crafting, co tam z...
Mam lagi.
Ja lecę po ten crafting, co tam zostawiłem. I sobie... Gdzie ja go zostawiłem? E, kurczę. Nie wiem, gdzie go zostawiłem. Dobra, zrobi się nowy, później się go znajdzie.
Się go zna. Może się znajdzie.
Ja już jestem bardzo głodny. <laughs> O, właśnie, nie ustawiliśmy poziomu trudności.
Zostawiliśmy.
Jest normalny. Normalny ma być.
Będziemy grali bez kodów. Ja chciałem grać z kodami, a tak potajemnie, ale Dominik się na to nie zgodzi.
No, bo co to za przyjemność z gry na kodach. Tylko że wiesz co, jest problem.
Nie.
Ja za niedługo będę <laughs> umierał.
No, o tym też nie pomyśleliśmy. Mogliśmy sobie wziąć za starczyk jedzenia i wtedy zacząć grać.
Nie, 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 nie. Dobra, y, robię ci motykę. Oszczędzaj sprint.
No.
Y, gdzie ty to... Chodź, albo dobra, chodź tam, gdzie ty jesteś. Musimy zacząć tutaj już siać.
Ciało, ba, ba, ba.
Dobra, ja tu zaczynam już obsiewać. Weź zasadzaj to, co masz od razu. Masz jeszcze to. Y, tu już ten. Woda się rozlewa do czterech, nie?
Chyba.
Potrzebujemy jedzenia na szybko. Na bardzo szybko.
To tam gdzieś były krówki, możesz się pozabijać.
Nie, nie będziemy na razie nic zabijać.
Żelby jeść.
No, jak to wyrośnie, to będzie chlebek. A na razie się pomęczymy trochę z... Ile się życia ma? Pół serduszka chyba na normalu, nie? Dobra, zostawię taką faremkę i idę kopać dziurę.
No chyba. No to idź.
Chociaż nie, jeszcze tą motykę zużyję do końca, bo już i tak się kończy to. To tutaj jeszcze tak. No i już się skończyła. Enderman. No, nie wiem, co on tu robi, ale jest.
Co on robi?
Dlatego mu się wolę nie patrzeć lepiej w oczy, bo jeszcze mi coś zrobi, nikczemnik.
Tak samo jak psu.
A co się dzieje, jak się psu patrzy w oczy?
Myśli, że chce się z nim klepać.
Aha, no tak.
O! Podstawkowy tekst. <laughs>
Świat będziecie sobie mogli ściągnąć, bo już to przemyślałem i zrobię tak, że będziecie mogli sobie ściągnąć nasz świat.
Jej.
Ale też możecie sobie wklepać nasz kod, więc to też nie, nie ma z tym problemu. Dobra, słuchaj, ja zrobię drzwi.
No. Ja już robię na okna.
Będą brzydkie, bo nie lubię akacjowych drzwi.
No, a trochę wyglądają y, kraty z więzienia. Się kojarzą.
No, można powiedzieć, że mi też. Zawsze jak graliśmy w Minecrafta na lanie, to ja siedziałem w kopalniach, a on y, u góry i tam bawił się w różne rzeczy.
A dlaczego tak było? Bo jak kiedyś gra, grałem na sześciennym globie, to były tam takie lagi, że jak się rozwalało jakiś klocek, to on po kilka razy się pojawiał i mnie to zdenerwowało, dlatego nie, nie chodziłem do kopalni.
Mm, no, mniej więcej tak było.
Taka historia.
Dobra, ja już tutaj ulepszam nasze rzeczy. Zrobię ci miecz.
No to zrób.
Jak chcesz, to przyjdź do domku po ten miecz. Wow! Cave! Wpadłem do cave'u.
Fajnie masz.
Może w cave'ie będą świeczki.
I co jeszcze?
To znaczy węgiel na świeczki.
No, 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 w sumie świeczki też mogą być. W kopalni. Opuszczonej.
No, no tak.
Straciłem już pół mięska.
A ja mi zostały dwa mięska.
Dlaczego ty sprintowałeś?
No bo zapomniałem.
Ty głupi głupolu. Jak to wyabstrahuję, jak to mówili.
E, dobra, e, słuchaj, ja się... Chodź, dam ci ten miecz, gdzie ty jesteś.
Szukaj przed domem takiego jeziorka. Tam, gdzie y, rozwalałeś ten. Znaczy sadziłeś. Znaczy ja sadziłem.
Dobra, idę tam. O, grzybka mamy.
Halucynka. Ja się boję ciemności, dlatego Dominik mi przyniesie miecz.
Jestem tu. Gdzie ty? Chodź tu szybko.
Praca na wysokościach.
O, dobra, tu jesteś.
Znaczy praca w głębinach.
Łap miecz. Łopatę też chcesz?
Nie, pap, papką zajebana.
Dobra. Niech to zboże nam szybko urośnie, bo będzie przypał. Tak zginąć z głodu.
No.
Chociaż i tak będzie przypał, bo ja z... możliwe, że za niedługo zginę z tego głodu. A...
No, no to jak coś, no to krowy w, sytu w sytuacji awaryjnej będziemy klepać, co nie?
Nie, nie będziemy klepać krów. Zostanę tak jak jestem, czyli rozsypię się, pójdę i się pozbieram.
No, na razie tak można, póki się, póki się nie ma poziomu. O, Donia węgiel znalazłem.
Ta, idę do ciebie. Węgiel można wykopać drewnianym, prawda?
No, chyba tak.
Jak coś to na kamienny. Nie patrz się w Endermana, nie patrz się w Endermana.
O kurde, jaki ruch.
E, dziwne to jest, ponieważ na serwerze na e, na brodatych mam skin Alex, a tutaj jestem tym, e, no, Steve'em. Dobra, gdzie ten węgiel? Dobra. Jest, da się wykopać. O cholerka.
O cholera. Odpaliłem się.
Jest tam jeszcze trochę tego węgla? Ty, to ja zrobię tu świeczkę na szybko.
Dobra, na razie nam chyba... No. Nie, nawet on nie próbuj, bo tam...
O, ty, ale widziałeś, co ja zrobiłem? Wykorzystałem patent stary.
Jest tu węgiel.
No właśnie dlatego wykorzystałem patent stary, żeby... Yy, no... Poradzić sobie z piaskiem.
No.
Tam jest? Kurczę, zalało mnie.
Dobra, ja już się stąd ewakuuję, nie wiem jak ty.
Mm, Za... Ja chcę sobie pozatykać dziury i wykopać ten węgiel do końca, bo mi się zdaje, że tam jeszcze jest. Bo tak...
Ja jeziorku nie będę, bo się dwa razy wykopię.
Jest dużo węgla. No kurczę! Zalewa i zalewa.
Ale mam ping. Czy lag.
Jak ping.
Tu są drzwi. Na razie jest taka mała, mały domek. Trochę lipa, no ale zawsze.
No, od czegoś trzeba zacząć, prawda? Ja już mam pół mięska.
Mhm. Pierwszy.
Dobra, coś czuję, że tam jeszcze jest węgiel, ale zostańmy przy tym, co mamy.
No później będzie.
Którędy wyszedłeś?
Ja sobie zrobię pod ten, wodę.
Aha, dobra, ja się podsadziłem. Na razie nic nie zabijamy, bo później sobie to zbierzemy na zboże, czy tam na co idą i będziemy mieli później hodowlę. Dobra, jestem. Świeczy, świeczałkę trzeba postawić. O, dobrze, skrzynkę. Dobra. To chodź, powiększamy naszą dziurę. O, bije mnie już głód.
Świetnie.
Zostanie mi chyba pół serduszka.
Jakie mam lagi, ja pizgam. O, życie na gorąco.
Hot topic.
No tak, ciepło musi być.
E, dobra, mamy coś... Nie, dobra. E, tam nie jest hot.
O, skurwysyn.
Dobra, to ja kopię dalej tą dziurę.
Koń jest obok naszego domu. To nie to.
Wiem, widziałem.
Mam lagi.
Dobra, to tylko przez ten odcinek jeszcze do końca, dopóki będziesz mógł. To znaczy do końca tego odcinka będziesz miał lagi. I później już ten nie będziesz nagrywał. No i mam pół serduszka. Zobaczymy, czy mnie klepnie. Nie klepło mnie, dobra.
E,
Dlaczego się będę nagrywał?
no bo lagi masz, tak?
No, no, no nie. Takie może minimalne.
Ile masz F P S-ów?
Tylko cztery.
No to bardzo minimalne. Dobra, ja już bym zakończył ten odcinek.
Już, koniec.
No.
Ile już nagrywamy?
dwadzieścia minut.
Co ty mi powiesz?
Dobra, chodź tu.
Gdzie ty? Czekaj, bo mi pan zombiaków.
Do, do domku. Chodź. No.
No, idę. Czekaj. pięć.
No i to by było na tyle. Yy, pamiętajcie, że każdy like, łapka, czy... Nie, każdy like, subskry-, subskrypcja czy komentarz motywuje mnie do dalszej pracy. Komentował dla was RiKi Gaming kropka p l i dzisiaj ze mną był.
Matrix pięć dziewięć sześć.
No i siemanko.
Cześć.